Hejo widzowie, właśnie zacznę odcinek od tego, że mnie ciągle wywala. Zostawcie subika i lajka, no i od takich podstawowych rzeczy zaczynamy film. A jeszcze musimy, muszę wam powiedzieć, co dzisiaj robimy. Dzisiaj robimy dzień na fioletowo i niebiesko, słuchajcie. Chodzi o to, że będziemy y, jedną część stroju fioletowa, druga niebieska i patrzcie, w ogóle ja mam tu moją bluzkę. Ale słuchajcie, ta bluzka jest też na Brookhaven, jak wpiszecie Kiniusia Games. Nie wiem, skąd ona się tam wzięła. Ja naprawdę o tym nie wiedziałam, dzisiaj się dowiedziałam. Bo tu widzowie Robuxów nie mają. No to ja wszystko wiem. I możecie sobie wpisać na Brookhaven w bluzkach Kiniusia Games i wam wyjdzie. A my teraz przejdźmy do odcinka. Dobra, teraz musimy wziąć jakieś autko. To ja wezmę takie auto. Wejść limuzynę. No dobra, wezmę. Siadać. I teraz ją farbujemy na granatowo. Nie, lepsza chyba będzie taka niebieska bardziej. O, taka. I teraz prędkość jeszcze siedemdziesiątka. I zapalamy. Muza jeszcze. O.
Be happy, be happy, be happy, be happy.
Be happy.
Yeah! Happy day, fun day.
A!
Happy day, fun day.
Ej, idziemy, jedziemy.
Happy day, fun day. Happy day, fun day. Happy day, fun day.
Uuu. Co my robimy tutaj, widzowie?
Happy day, fun day. It makes me want to sing.
Ewakuacja. Ewakuacja. Czekajcie, czekajcie. Co się tu dzieje? Siadać. Siadać. Czekajcie, czekajcie, jeszcze się oddalę z tym. A! <laughs> Czekajcie, widzowie, mamy kłopot. Okej, teraz siadać. Chodźcie.
Day makes me want to sing. Yeah. Be happy, be happy.
Jaki to by dom wybrać? Ten jest taki fioletowy lekko, ale ma też niebieską wodę, czyli będzie idealny.
Słuchajcie, patrzcie, jak ja wyglądam. Tutaj niebieski, tutaj fioletowy. Jakiś taki różowy, no. To jest fioletowy czy różowy, nie wiem. Ale nieważne. Mamy tu takie wszystko wymieszane. I mówię, kto nie ma robuxów, ten sobie yy, bierze na Brookhaven tą bluzkę, jakby chciał. Prawie go wywaliłam z domu. Dobra, macie tutaj Romatę. Nie wiem tam, jak się to czyta. O, od razu teraz. Teraz mnie już nie wywala. Puścisz muzę, no dobra. Ej, oni są normalnie fanami muzy. Ej, co to dzwo- Kto do mnie dzwoni? O, hej. Przyszła tutaj Ania.
Darkest dark, but then you took my heart, and now I'll never be the lost in pieces.
Ja jej napiszę.
Me levitate. Somebody said it's fate. Somehow you always fix the broken pieces.
I fioletowo.
You are the only thing that is benefit for me. You are the only one that
Dobra, a czekajcie, bo ja, ja chcę ciągle tańczyć, ale jakoś mi się to nie udaje. O, ej, patrzcie, na fajna nazwa. Tańce. Piszcie w bluzkach Kiniusia Games. Piszcie w bluzkach Kiniusia Games.
were okay with it. I think I finally found the life I've wanted. You see inside of me the shallow and the deep.
Ej, słuchajcie, właśnie, jeszcze włosy jakieś by się przydały. Słuchajcie, ale jakie tu włosy zrobić? Blue and violet. Nie, są same takie fioletowe. A takie coś? Co to jest? Nie, zupełnie nie. O, są tu jakieś takie. No dobra, będzie dobrze.
Słuchajcie, porobimy coś może.
And then I saw you.
Ej, normalnie tu muzyki nie słyszę. Tak cichutko. Widzowie, chodźcie tu. Ej, chodźcie. Chodźcie. Piszcie. Co? A czemu on płacze? Zaraz wbiję. Oki. Ty, czemu oni płaczą? Czemu widzowie płaczą? Co jest? Nikt mnie nie lubi, ja cię lubię.
I saw the darkest dark, but then you took my heart, and now I'll never be the lost in pieces. You make me levitate.
Ja cię lubię.
Said it's fate. Somehow you always fix the broken pieces. You are the only thing that has benefit for me. You are the only one that I ever thought I need. When I'm with you,
O matko, następni o robatę, proszę. Ty, a gdzie w ogóle oni są? O, od razu ja powiem, ja jestem fanką Ani.
I told you everything, you were okay with it. I think I finally found the life I've wanted. You See inside of me, the shallow and the deep, and now you know.
Co masz dwa? A, on tu jest, dobra.
You are the only thing that has benefit for me. And you are the only one that I ever thought I need. When I'm with you, I'm better forever with you. When I'm with you,
Oni nie piszą, bo to teraz ja nagrywam. A nie wiem czemu. Zostawcie subika u Ani. Ania X D. Yy, jeszcze Funfy Road. I nie wiem kogo jeszcze subika.
with you, with you. I was lost and then I saw you. I was gone and then I found
Czekajcie, bo wy pewnie teraz patrzycie tak na tą nazwę.
and I saw you.
Ona jest na Brookhaven.
I was gone and then I found you.
Ona jest na...
When I'm with you,
No masz! Ro- Ej! Ej, idziemy do klubu? Hej, chodźcie! Bo się spóźnimy. No mam koszulkę mini, ej. Chodźcie! No ma! Ile macie lat? Ja nie mówię wieku. A tylko... No i już się zamknęło. Nie, ja to wolę się nazywać Kiniusia Games. Znaczy ja jestem fanką Ani. Oczywiście, że jestem fanką Ani. Tylko że jak to się nagrywa, to tak nie, nie za bardzo. Nie za bardzo, bo ta nazwa trochę przeszkadza właśnie. Znaczy przynajmniej mi przeszkadza. Ja mam siedemdziesiąt. Ej, oni teraz wiek mówią.
Kinia, gdzie jesteś? Ja mam dwieście. A, a ja mam... A ja mam... Tyle. <laughs> Nawet nie wiem, jak się to czyta. <laughs> Tak serio, to nie mam tyle. Nie będziemy siedzieć tylko na imprezce! A ona się rozwala, fanka. Czekajcie, bo to mi prze, prze, przeszkadza. Nie, że ja nie jestem fanką Ani. Tylko że mi to przeszkadza. Ja nigdy nie lubię mieć takich napisów nad głową. Ej, ale ja dziwnie wyglądam w tych włosach. Tak nie pasuje. Kinia, gdzie jesteś? Tu! Tak sobie łażę po prostu. Nie będę siedzieć tylko na imprezce jakiejś. A ja się zastanawiam, gdzie oni są. Ja się zastanawiam, gdzie oni są.
You were okay with it.
A, tu, no tu, a gdzie? Czekajcie, ja sobie coś włączę tutaj, jakąś opcję. Nie, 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 to jest śnieg. Ja chcę tu. A! Ej, gdzie ja wpadłam? Ja idę po loda arbuza? No oki, nie wiem o co chodzi, ale oki. Ej, czemu mi się ta pogoda wyłączyć nie chce? Czekajcie, bo tu w ogóle jakieś auto stoi. Czekajcie, bo ja tego nie mogę wyłączyć. Uff.
A w ogóle mogę wam pokazać sekret do Brookhaven. O, i pięknie teraz. Obok policji. A, on tu jest, dobra. Ej, to wygląda, jakbym ja miała tam nogi w tym śniegu. Bo mam zakopane. Ej, normalnie to tak włożyłam.
I told you everything, you were okay with
Co to znowu za muzyka? A, to Ania puszcza. Słuchajcie, może weźmiemy sobie takie autko.
all of my realest secrets. You are the only thing that is
Przefarbujemy. I proszę wsiadać.
you are the only one that I ever thought I need. When
A! To jest bardziej dzień na niebiesko. Czekajcie, bo ja się tu zaraz... A ty nagrywasz, tak?
I saw the darkest dark, but then you took my heart.
Ile minut? Ja wam powiem, jest siedemnaście minut. Już siedemnaście minut. O, Marysia dołączyła. Słuchajcie, a ta bluzka to jest już trochę stara. Stara, no w sensie, że to miałam inne włosy, a teraz słuchajcie, ja już chyba nie będę zmieniać tego skina, bo ten mi się naprawdę podoba bardzo. Tamten to mi nie pasował do twarzy, a ten pasuje. Teraz to nie będę się zmieniać, bo nie wiadomo po co. Ale słuchajcie, skoro już to trwa siedemnaście minut, to jest już trochę długo. Kinia, daj mi dwieście czterdzieści Robux, please, nie zmuszam cię. <sighs> Żebyście wiedzieli. Bo ja już tyle nie mam Robuxów. Ja mam Robuxów czterdzieści ileś. Nie mam tyle. Proszę nie płakać.
Stół też nie mam. Nie mam, na te grupy wydałam na te y, koszulki. Mam chyba czterdzieści sześć. Dobra, czterdzieści ci mogę dać. Czemu ona płacze? I wszyscy płaczą. Może dlatego, że płacz jest niebieski. Nieważne. To by już było na tyle i papatki, do zobaczenia.